Ich wątpliwości z czasem rozwiałem jak dym. Otwieram dziś kolejne perspektyw drzwi. Jak będę chciał, to sobie nagram coś z nim. Tymczasem stary montuję tu mocny team. Do mej przeszłości właśnie zamknąłem drzwi. Nikt nie jest doskonały, ani ja, ani ty. W ciszy się modlę, same lecą mi łzy. Czasem odpalę i mnie nie ma parę dni. Czy już to się przeszkadza mi wstyd. Jak coś mordeczko, to u mnie wszystko git. A tak naprawdę bardzo brakuje mi tych wszystkich wspólnych razem spędzonych chwil. To z tobą miałem taki kozak flow i chill. Gdzie teraz jesteś, tak brakuje ciebie mi. Bez ciebie takie puste są te wszystkie dni. Kocham to życie, chciałbym, żebyś była w nim.
No dobra, pod straka podjeżdżam i kurwa chuj jebać biedę, nie? No. <laughs> Mordo, jestem w swoim żywiole, kurwa, lubię to. Bez kitu, kurwa, tyle razy się... Przecież wiesz, że jestem dobrym kierowcą, Maciu. Wiesz o tym, nie? Wiesz, jestem jednym z najlepszych kierowców, kurwa, tutaj na miaście. No i wszystko. Dobra.